Po niedzielnych i wciąż wstępnych wynikach głosowania w Polsce, zaczęła w TVP panować gorączkowa atmosfera. Nic dziwnego, jeśli przez tyle lat Danuta Holecka, Michał Adamczyk czy Magdalena Ogórek wygłaszali w telewizji publicznej jedną i jedyną słuszną, według nich, prawdę. Sytuacja może się nagle zmienić, gdy dojdzie do zmiany władzy. Co stanie się z gwiazdami TVP? Według Aleksandry Kwaśniewskiej, niektórzy nie dostaną już możliwości występowania w poważnych mediach. Magdalena Ogórek postanowiła nie czekać na odpowiedni moment, ale już zdążyła spakować walizki i wylatuje do Rzymu. Co tam będzie robić? Dzień dobry kochani, pozdrawiam was serdecznie w ten słoneczny piękny dzień i chciałam się z wami podzielić moją radością, szczególnie z moimi czytelnikami. W przyszłym tygodniu wylatuję do Rzymu, ponieważ pół roku temu dostałam zgodę na badania w takiej sekcji archiwów, na których szczególnie mi zależało, poinformowała szczęśliwa na Instagramie. Okazuje się, że pracownica TVP planowała ten wyjazd od dawna i być może, jeśli warunki będą sprzyjające, to dzięki temu wyjazdowi powstanie jej kolejna książka. Kilka materiałów oglądałam 3 lata temu, ale badania w archiwach są bardzo specyficzne. Wyznaczone są dziennie 2 lub 3 godziny, to jest bardzo mało czasu, żeby tam wszystko zobaczyć, co jest badaczowi potrzebne. W przyszłym tygodniu mam odrobinę więcej przeznaczonego czasu i możliwości, także bardzo się cieszę, bo ja wiem, co mogę tam znaleźć. Trzymajcie za mnie kciuki. Jak poszukam dobrze, to będzie trzecia książka, mówiła Ogórek w nagraniu na Instagramie. Przeczytalibyście jej książkę. Czytaj też, jak mieszka Magdalena Ogórek. Książki, Antyki i Taras. Nie ma biedy, smutne losy Ogórek. Oglądalność w TVP spada, to ona wygryzie Ogórek z TVP. Anna Bogusiewicz wcześniej była modelką, Ogórek drży o życie córki. Niespodziewany apel do fanów. Jestem kłębkiem strachu.